Dzień dobry, nazywam się Andrzej Słota, reprezentuję markę WAECO na rynku polskim. Marka WAECO jest to niemiecka firma, która w tym roku obchodzi 40. urodziny. Jak tutaj Państwo możecie zobaczyć, jest część naszych produktów. Tu akurat zaraz Państwo zobaczycie, są lodówki różnego rodzaju, o których opowiem. Natomiast WAECO w swoim portfolio ma nie tylko lodówki, bo szereg różnych akcesoriów typu maty do podgrzewania siedzeń, które są montowane pod tapicerką, maty nakładane na tapicerkę, które możemy podłączyć pod gniazdko zapalniczki, przetwornice napięcia, na przykład z 12 na 230 V, z 24 na 230 V, o różnych mocach, kamery cofania różnego rodzaju, również czujniki parkowania. Poza tym, tak jak wspomniałem, lodówki, ale również akcesoria typu czajniki turystyczne, ekspresy do kawy różnego rodzaju. Tutaj to, co trochę na początku pokazałem, mamy lodówki przenośne. To są lodówki tutaj, które są pokazane, są to lodówki, dwa różne rodzaje lodówek. Lodówki termoelektryczne są to lodówki, które nie mrożą. Najlepsza z tych serii lodówka z serii Tropicool. Te lodówki schładzają do 30 stopni poniżej temperatury otoczenia. A to znaczy, że jeżeli na zewnątrz mamy 35 mniej więcej, to w środku będzie około 5 stopni na plusie. Żebyście Państwo mieli porównanie troszkę, w domowej lodówce normalnej macie około 7-8 stopni, więc jeżeli tu jest 5 stopni, to są to naprawdę bardzo dobre warunki. Natomiast trzeba pamiętać, że lodówki termoelektryczne nigdy nie będą mroziły. Temperatura wewnętrzna jest uzależniona od temperatury zewnętrznej. Natomiast drugi rodzaj lodówek to są lodówki kompresorowe i to jest technologia dokładnie taka, jaką stosuje się w lodówkach, które Państwo macie w domu. I dzięki temu tymi lodówkami jesteśmy w stanie mrozić, a temperatura wewnętrzna nie jest uzależniona od temperatury zewnętrznej. Lodówki z serii CFX WAECO mrożą nawet do minus 22 stopni. Nie wiem, czy Państwo mieliście do czynienia wcześniej z marką WAECO, natomiast jeżeli już mówimy o lodówkach, żebyście Państwo mieli świadomość jakości tych lodówek, Marka WAECO ma szereg kontraktów globalnych z producentami samochodowymi, gdzie dostarczamy lodówki na pierwszy montaż do różnych marek, na przykład do grupy Volkswagena. Ale z takich bardzo prestiżowych kontraktów to nasze lodówki dostarczamy na przykład do Rolls-Royce'a, do Bentleya, czy dostarczaliśmy na pierwszy montaż do Maybacha również. Chwilkę później opowiem również o lodówkach, które są dedykowane do samochodów ciężarowych. Podsumowując lodówki przenośne, jeszcze raz mamy dwa rodzaje lodówek przenośnych. Lodówki termoelektryczne, które nie mrożą, i seria Tropicool na przykład ma zasilanie 12, 24 V, 230. One schładzają te 30 stopni poniżej temperatury otoczenia i technologia termoelektryczna nie umożliwia mrożenia, czyli możemy zejść do tych 5 stopni na plusie, jeżeli na zewnątrz mamy 35. Lodówki kompresorowe przenośne, to co wspomniałem, najwyższa seria, najnowsza seria CFX. Te lodówki mrożą do minus 22 stopni i niezależnie od temperatury otoczenia, czy jest na zewnątrz plus 40, czy jest minus 4, ona, jeżeli ustawimy temperaturę przykładowo plus 8, będzie zawsze utrzymywała te plus 8 stopni. Te lodówki też mają zasilanie 12, 24, 230 V. No i teraz, jeżeli mówimy o lodówkach do samochodów ciężarowych, to produkujemy również lodówki, które dostarczamy do producentów samochodowych na pierwszy montaż. Tutaj na przykład możemy zobaczyć tą lodówkę RHD 50. Jest to lodówka montowana w Volvo FH, w MAN-ie. Kolejna lodówka CD30, tamta na dole szufladowa. Jest to lodówka montowana do samochodów Renault Premium, również do Volvo i innych modeli. Tamte lodówki do samochodów ciężarowych, które są, nazwijmy to lodówkami stacjonarnymi, bo jak je zamontujemy, to już ich nie przenosimy, to są lodówki kompresorowe, które mrożą. Jeśli chcielibyście Państwo więcej poznać naszych produktów, to zapraszam Państwa serdecznie na naszą stronę internetową waeco.pl i tam możecie Państwo znaleźć więcej naszych akcesoriów do samochodów osobowych, ciężarowych, do kamperów, przyczep kempingowych, łodzi, jachtów i tego typu pojazdów.